Organizacje pozarządowe to nieodłączny element każdej społeczności, większej i mniejszej. To one działają w interesie publicznym, czyli mieszkańców danego regionu. Stąd utrzymanie tych stałych, jak i zachęcenie do powstania nowych jest istotne dla lokalnych samorządów. Gmina Płużnica stawia na współpracę z NGO, w której wspólnie ustalane są potrzeby i projekty do realizacji w danym roku.
Zlecamy te zadania, ponieważ wierzymy, że organizacje pozarządowe wykonają je równie dobrze jak Urząd Gminy, a może nawet lepiej. I zwykle jest tak, że właśnie dokładają wkład własny, dokładają pracę wolontariuszy, swoją pasję i dzięki temu za te same pieniądze osiągamy dużo lepsze rezultaty.
Okazją do podsumowania dotychczasowych rezultatów realizowanych projektów, jak i zaprezentowania tych planowanych w bieżącym roku było spotkanie w Urzędzie Gminy Płużnica. To tutaj przedstawiono projekty i kwotę, jaką w 2020 roku przeznaczy się na zadania realizowane przez organizacje pozarządowe.
Przewidzieliśmy, że w tym roku będziemy realizować 7 takich zadań na łączną kwotę ponad 126 tysięcy złotych. Te zadania są udzielane w ramach konkursów.
Który de facto jest efektem konsultacji prowadzonych w ramach programu współpracy gminy Płużnica z NGO. Na zasadzie takiego porozumienia skorzystała m.in. Ochotnicza Straż Pożarna w Nowej Wsi Królewskiej.
My mamy te 12 tysięcy i dzielimy, nie? I my nie chodzimy do pana wójta, do skarbniczki, <laughs> nie prosimy, bo my mamy to już w rozpisce, nie? I te pieniądze już mamy w marcu na koncie, także na cały rok i tymi pieniędzmi dysponujemy.
Przeznaczane są one na organizację rozmaitych imprez, konkursów czy zawodów pożarniczych. Dzięki otrzymanym grantom cele statutowe uda się także realizować organizacji rozwijającej w gminie sport.
Uczniowski Klub Sportowy dostał dofinansowanie na prowadzenie zajęć w sekcjach piłki nożnej i sekcji kolarskiej w kwocie 36 300 zł oraz na zajęcia profilaktyczno-sportowe na salach gimnastycznych w Płużnicy i w Nowej Wsi Królewskiej.
Duże projekty wynikają z programu współpracy z organizacjami pozarządowymi, ale w ramach jednego zadania istnieje możliwość uzyskania dofinansowania przez mniejsze organizacje i grupy nieformalne. Towarzystwo Rozwoju Gminy Płużnica ma do rozdysponowania 12 grantów, każdy do 2000 zł.
My też mamy w ramach tego regrantingu przewidziane doradztwo, więc pomagamy tym organizacjom ubiegać się o te granty, więc mogą skorzystać z doradztwa, a tak byłyby pozostawione same sobie, musiałyby same pisać, składać wnioski i potem się same rozliczać, więc wydaje mi się, że to jest duże ułatwienie.
Po małe granty może sięgnąć każdy mieszkaniec gminy Płużnica. Mając ciekawy pomysł, można pozytywnie wpłynąć na rzecz własnego otoczenia lub rozwinąć dotychczasową działalność. A przecież celem każdej organizacji pozarządowej jest wspieranie rozwoju lokalnej społeczności.